Witam Państwa serdecznie na Targach Techniki Motoryzacyjnej na stoisku firmy WAŚ. W tym roku otrzymaliśmy trzy złote medale za nasze produkty. Zostało docenione to, że są bardzo innowacyjne. Dodatkowo otrzymaliśmy laur konsumenta, bardzo cenne dla nas wyróżnienie, oraz dostaliśmy nagrodę za stoisko. Produkty, które w tym roku prezentujemy, szczególnie jeden, ramka tablicy rejestracyjnej, zawiera w sobie bardzo innowacyjne rozwiązania, takie jak światła, które jednocześnie oświetlają tablicę rejestracyjną, które mogą być światłem ostrzegawczym. Tam używamy również światła cofania, światła trzeciego stopu, światło ostrzegawcze. Bardzo wiele wariantów tej ramki naszej. Na tą ramkę posiadamy sześć zgłoszeń patentowych. Dodatkowo zostały wyróżnione lampy robocze oraz lampy tylne zespolone z logo. One właśnie są bardzo uniwersalne, ponieważ mamy je w wersji żarówkowej, w wersji diodowej oraz w wersji hybrydowej. Praktycznie możemy każdego klienta zadowolić naszymi rozwiązaniami. Oprócz tego prezentujemy mnóstwo nowości. Mamy obecnie w ofercie pięć tysięcy różnego rodzaju lamp samochodowych. Sprzedajemy nasze lampy praktycznie do wszystkich krajów na całym świecie. Jeżeli nie bezpośrednio, to przez pośredników, a bezpośrednio do osiemdziesięciu krajów. Przy okazji chciałbym podziękować naszej całej załodze i współpracownikom, no bo rzeczywiście w tym roku odnieśliśmy duży sukces związany z tymi yy, nagrodami.